Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli tak się zdarzyło, że ktoś się pochylał ze skrętem i coś przeskoczyło w plecach i nie mógł się wyprostować, albo poszedł spać po tym incydencie z delikatnym bólem, a rano nie mógł się ruszyć w łóżku, nie mógł się obrócić, nie mógł się w ogóle spionizować, to wtedy myślimy o mechanicznym zniszczeniu dysku, czyli o przepuklinie dyskowej, która jądro miażdżyste doszło do części unerwionej i spowodowało zapalenie. Wtedy mamy problem z wyprostowaniem. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli będziemy wykonywać dobre rzeczy, a w tym pierwszym okresie tych 3 tygodni zwykle to ból pokazuje nam, co możemy robić, a czego nie możemy robić. Czyli nie możemy się spionizować, bo to powoduje większy nacisk na część uszkodzoną pierścienia włóknistego, więc wykonujemy pewne rzeczy w sposób automatyczny, uczymy się pewnych rzeczy. Nie możemy się pochylić do przodu, trzymamy kręgosłup prosto. Czyli ból nie pozwala nam się zgiąć. To dobrze, bo inaczej byłoby większe uszkodzenie. Czyli ten pierwszy okres, kiedy myślimy, co się tam dzieje, to pojawia się duży ból, który ogranicza nasze przemieszczanie się w przestrzeni. To jest coś pozytywnego, bo wtedy nasze tkanki mogą zacząć regenerację, jeżeli nie będziemy robić złych ruchów. Ile trwa taki okres ostry? Najczęściej jest to okres około 3 tygodni. To znaczy, jeżeli coś się stało dzisiaj, na następny dzień może fatalnie się będę czuć, nie będę mógł się w ogóle obrócić w łóżku, ale w następnej dobie nieznaczna ruchomość się pojawi, a dalej się będę fatalnie czuł, albo tak samo jeszcze jak poprzedniego dnia. Może w trzeciej albo czwartej dobie, biorąc leki, poczuję się już lepiej. Jeżeli mijają 3 tygodnie, czyli około 21 dni, to czuję się całkiem nieźle, już mogę nawet się całkiem nieźle poruszać. Czyli jeżeli byśmy myśleli o uszkodzeniu naszych tkanek, to potrzeba około 3 tygodni, żeby pojawiła się taka tkanka, która się zregeneruje i da nam trochę stabilności, że możemy ten dysk, który był uszkodzony, trochę bardziej obciążyć. Nie będzie się można jeszcze pochylić do końca, do przodu, bo to będzie bolało, to dobrze, że boli, ale jeżeli mijają następne jakieś dni albo miesiące, zaczynamy wracać do starych nawyków.
Czyli jeżeli myślimy o tym, że po incydencie dyskowym, czyli braku możliwości wyprostowania się po dźwignięciu ciężaru, czujemy się źle, to ten okres możemy sobie wyobrazić, że będzie trwał około 3 tygodnie. I to jest norma, że w tym okresie będziemy się poprawiać. Będziemy się poprawiać nawet wtedy, kiedy będziemy wykonywać jakieś formy leczenia. Czasem możemy przyspieszyć odżywianie tkanek, które chcą się regenerować przez zmienne ciśnienie w dysku, ale wszelkie jakieś inne zabiegi, jak będziemy sobie, nie wiem, brać jakieś specjalne suplementy diety, będziemy robić sobie jakieś naciski na różne punkty w naszym ciele, to to naciskanie ma mniejsze znaczenie, co czas, który musi upłynąć, żeby tkanka, która się zniszczyła, nabyła odpowiedniej stabilności. Czyli po okresie około 3 tygodni tworzą się w obrębie tkanki uszkodzonej takie włókna w pierścieniu włóknistym, włókna, które są bardziej stabilne, które pozwalają na większą ruchomość. Tyle trwa mniej więcej zdrowienie, 3 tygodnie. Obojętnie, czy będziemy coś robić, czasem bólu nie będziemy czuć więcej, będzie on szybciej zlikwidowany, kiedy wprowadzimy zmienne ciśnienie. Ale stabilności tkanki nie poprawimy. Ona będzie dopiero po okresie 3 tygodni, więc trzeba zachować dużą ostrożność. Całkiem nieźle będziemy czuć się po około 2 miesiącach od takiego dużego uszkodzenia dysku. Czyli po 2 miesiącach będziemy mogli się pochylić do przodu do końca, wyprostować. Jak nie będziemy rozciągać pleców, to nie będziemy odczuwać dyskomfortu. Wtedy zwykle mijają 2 miesiące. Natomiast taką bardzo dobrą wydolność tkanka, która uległa uszkodzeniu, ma dopiero po około pół roku. Czyli jeżeli myślimy o jakimś sporcie, o skrajnych ruchach, dużych obciążeniach, to proponowałbym przy uszkodzeniu dysku powrót do sportu jakiegoś, w którym mamy duże obciążenia, dopiero po pół roku. Oczywiście mięśnie trzeba przygotować do tego wysiłku wcześniej, ale nie w takich skrajnych jakichś obciążeniach. Jeżeli myślę o osobach, które mają jakiś incydent pierwszy dyskowy, to 90% z tych osób po pierwszym epizodzie uszkodzenia dysku wraca do zdrowia bez leczenia. Czyli jakiś pierwszy epizod, coś tam się dźwignęło, a potem tydzień czasu w łóżku, a potem powoli coraz lepiej. Niestety, jeżeli nie zachowamy pokory, nie mamy pokory i wracamy do tych złych rzeczy, czyli chcemy zrobić tą czynność, którą robiliśmy po raz drugi, bo się już dobrze czujemy, możliwe, że po około pół roku zaczynamy znowu w zgięciu dźwigać jakieś ciężary, to dochodzi do nawrotów, czyli do ponownego uszkodzenia następnej części pierścienia włóknistego.
Jeżeli będziemy pozostawać w tych złych wzorcach, to te nawroty będą się pojawiały kilkakrotnie w ciągu roku. Na początku to jest jeden raz w ciągu roku, potem dwa razy w ciągu roku, potem 3 albo 4 razy w ciągu roku. Mamy ostre bóle odcinka lędźwiowego kręgosłupa, a jak już widzimy, że jest to za często, robimy rezonans magnetyczny, okazuje się, że mamy przepuklinę dyskową do kanału kręgowego i trzeba to zoperować w opinii lekarza. Czyli stan dysku to nie jest tak, że po pierwszym epizodzie potem mamy zdrowy dysk zupełnie. Nie, to uszkodzenie jest. Jak powracamy do starych wzorców, to ono się powiększa. Czyli jeżeli myślimy o zniszczeniu dysku i obniżeniu jego wysokości, to nie jest możliwe powiększenie tej wysokości poprzez ćwiczenia. Czyli stan dysku jest coraz gorszy. To, co możemy zrobić, to tylko ograniczyć złe ruchy. To możemy zrobić. I to zabezpieczy nas przed pojawieniem się nawrotów i większym zniszczeniem dysku.